Mergani. Na Malcie siedzi Mergani. Ginold podjeżdża w G-klasie. Lamborghini ma Wronek. P***le go w mordę, tylko pobieram procent. Stoi Lambo, dawaj, masz to, masz to, Bandy! Bandy, k***a! Pięknie! No na raty, ale jest, k***a, masz to! Zrób teraz. Si! Si! Ty k***a! W tym swoim pokoju, k***a! W tym swoim pokoju za pięćset tysięcy, k***a! Ty, ty k***a śmieciu, k***a, ne, w neonach, k***a, masz cały pokój. W wieku, k***a, trzydziestu pięciu lat, k***a. Ty masz pokój, jakbyś, k***a, tam p***ę kręcił, k***a. Hen... k***a.
Alessandro Del Piero.
Alessandro Del Piero! Ty, ja te szoty twoje widziałem, to ty taki wygadany byłeś, bro. Taki duży, duży bro, taki duży misiu wygadany. A teraz coś tak na p***.
No.
Ty.
Bo kurwa, bo mnie rozkojarzyłeś.
A ty nie byłeś, a ty nie byłeś wygadany czasem, ty? A ty nie jesteś k***a z bungee ten wygadany? Ten k***a, ten z pociągą mordą k***a z gangu Albanii! To nie jesteś ty k***a!
I tym udanym wejściem.
Ty! Ochroniarz! Wejdę k***a w takich butach? Czy nie?
Okazja!
Wejdę k***a w takich butach czy nie?
Wejdziesz, wejdziesz, no.
No, wejdę, wyjdę, byś siedział kurwa z tym. Wejdę, wyjdę, wejdę, w twojej głowie będę, baby.
Wejdę, wyjdę, wejdę w twojej głowie, będę, baby, wejdę.